W miniony wtorek na sesji Rady Miejskiej radni udzielili prezydentowi miasta absolutorium za wykonanie ubiegłorocznego budżetu. Na Starym Rynku po raz dziesiąty odbył się Festiwal Miast Partnerskich. Podczas imprezy odbyło się również przekazanie miastu Bielsku-Białej honorowej flagi Europy. Już tylko dwa tygodnie pozostało mieszkańcom domów jednorodzinnych i budynków wielolokalowych bez ustalonego zarządu na złożenie nowej deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Bielscy gimnazjaliści znów nie zawodzą. Ogłoszone właśnie rezultaty egzaminów gimnazjalnych potwierdzają, że w województwie śląskim osiągnęli najwyższe wyniki w części humanistycznej oraz w obszarze przedmiotów przyrodniczych egzaminu. Lato z kulturą to wakacyjna propozycja Bielskiego Centrum Kultury na miły i ciekawy wypoczynek podczas cyklu imprez plenerowych. W te wakacje będzie się działo naprawdę sporo. W miniony wtorek na sesji Rady Miejskiej radni udzielili prezydentowi miasta absolutorium za wykonanie ubiegłorocznego budżetu. Absolutorium to bodaj najważniejszy akt potwierdzający przez Radę Miejską właściwe i prawne wykonanie budżetu miasta w ubiegłym roku. Realizacji wszystkich procedur wydatków i wpływów do kasy miejskiej przyglądają się Regionalna Izba Obrachunkowa, a także Miejskie Komisje Rady, Rewizyjna oraz Budżetu, Strategii i Rozwoju Gospodarczego. Ich akceptację muszą na koniec skwitować większością radni podczas głosowania na sesji. Tak też się stało na wtorkowej sesji. Za udzieleniem absolutorium Jackowi Krywultowi głosowało siedemnastu radnych, pięć osób z klubu radnych PiS wstrzymało się od głosu. W sesji nie uczestniczyło troje radnych. Jest to już dwunaste absolutorium udzielone prezydentowi Jackowi Krywultowi podczas jego trzech kadencji.
Coraz trudniej się pracuje, nie otrzymaliśmy kolejny drugi rok z rzędu podatków z P I T u i z C I T u, które miasto powinno otrzymać. Miało na piśmie od ministra finansów prognozę, że tak, taką kwotę powinniśmy uzyskać. dziewięć i siedem dziesiątych miliona znowu żeśmy nie otrzymali. Także wpływów nie ma, coraz mniejsze wpływy, a wydatki są coraz większe. Także coraz, każdy kolejny budżet się naprawdę coraz trudniej realizuje, ale satysfakcję mam, że dwunasty już kolejny mój budżet został przyjęty ogromną większością głosów, że nikt nie głosował przeciw. To też sukces, mimo że jest kilku radnych, którzy kontestują bez przerwy Ale ze względów politycznych, bo nie ma innych powodów, ale to mimo wszystko myślę, że to, że się wstrzymali tylko głosów, to jest też jakieś pozytywne i myślę, że wszyscy radni też mają w tym udział, że w naszym mieście nie ma jakichś większych rozrób, że spokojnie mimo wszystko współpracujemy i dlatego odnosimy jako miasto ogromne sukcesy we wszystkich rankingach. No ale oprócz tego rankingi rankingami, ale myślę, że mieszkańcy też widzą, że to miasto się zmienia jednak, że pięknieje nam coraz bardziej, mamy następne plany, które chcemy to miasto jeszcze bardziej jakoś, żeby było funkcjonalne i piękne i myślę, że to zostało docenione i osobiście mam satysfakcję, że dwunasty raz z rzędu otrzymałem absolutorium, to taką zdecydowaną większością, no prawie jednomyślnie przy pięciu wstrzymujących się tylko.
Na Starym Rynku po raz dziesiąty odbył się Festiwal Miast Partnerskich. Podczas imprezy odbyło się również przekazanie miastu Bielsku-Białej honorowej flagi Europy. Do Bielska-Białej przyjechali przedstawiciele zaprzyjaźnionych miast Besançon, Wiednia, Frytka-Mistka, Trzyńca, Żyliny, Wolfsburga, Baia Mare, Kragujewca oraz Szolnoka. Jak co roku nie zabrakło również Ustki, która promowała się podczas imprezy pod hasłem Cała naprzód, czyli Ustka w Bielsku Białej. Przez dwa dni na płycie Starówki odbywały się koncerty, po okolicy roznosił się aromat przywiezionych przez Ustkę świeżych i grillowanych ryb. Najdonioślejszym wydarzeniem było jednak przekazanie Bielsku Białej honorowej flagi Europy. Dokonał tego Renzo Gubert, członek honorowy Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, wręczając prezydentowi Jackowi Krywultowi niebieską flagę Europy.
Sądzę, że te dwa dni, które prezentowaliśmy na rynku Starego Miasta, były bardzo potrzebne mieszkańcom, a jednocześnie była to okazja również, żebyśmy zademonstrowali, że Bielsko jest w Europie doceniane, gdyż, jak już mieszkańcy wiedzą, Rada Europy przyznała nam flagę europejską. Jest to wyróżnienie dla tych miast, które faktycznie na polu również europejskim mają znaczące działania i mają również takie działania przede wszystkim na szczeblu miejskim. To, że jesteśmy miastem, które współpracuje z wieloma miastami europejskimi, które prowadzi projekty programu z różnych, programy z różnych dziedzin, to jest dostrzegane i daje nam konkretne korzyści.
Już tylko dwa tygodnie pozostało mieszkańcom domów jednorodzinnych i budynków wielolokalowych bez ustalonego zarządu na złożenie nowej deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi.
Jak już informowaliśmy, od pierwszego lipca obowiązują nowe, niższe stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Aby z nich móc skorzystać, konieczne jest jednak złożenie nowej deklaracji. Pierwszy termin dotyczący największej ilości mieszkańców z domów jednorodzinnych i budynków nieposiadających zarządu mija czternastego lipca. Osoby te składają deklarację D G O trzy. Lepiej nie czekać na ostatnią chwilę, bo jak pokazuje doświadczenie, wtedy mogą tworzyć się kolejki.
Zostały nam jeszcze dwa tygodnie do składania deklaracji, ponieważ do czternastego lipca powinni wszyscy właściciele nieruchomości złożyć deklarację z nową, obowiązującą stawką. Stawka uległa obniżeniu za selektywną zbiórkę. Tutaj nasza Rada Miejska obniżyła te stawki, także jest to korzystne dla większości mieszkańców, którzy segregują odpady. Więc prosimy nie odkładać tego na ostatnią chwilę. Będą, będą kolejki w urzędzie. Więcej informacji możemy znaleźć na stronie w w w kropka czyste miasto bielsko myślnik biała kropka p l.
Bielscy gimnazjaliści znów nie zawodzą. Ogłoszone właśnie rezultaty egzaminów gimnazjalnych potwierdzają, że w województwie śląskim osiągnęli najwyższe wyniki w części humanistycznej oraz w obszarze przedmiotów przyrodniczych egzaminu. dwudziestego trzeciego czerwca Okręgowa Komisja Egzaminacyjna w Jaworznie ogłosiła tegoroczne wyniki egzaminu gimnazjalnego. Bielsko-Biała kolejny rok z rzędu w wojewódzkiej szpicy.
Jak patrzymy na te tabele, to wyniki powtarzają się praktycznie co roku. Jesteśmy co roku najlepsi.
No, nurtuje to, nie ukrywam, wielu samorządowców z województwa śląskiego, ponieważ na, w trakcie różnych spotkań ten temat jest poruszany. Myślę, że to wynika z dosyć dobrego systemu wsparcia dla nauczycieli i również uczniów, które mamy w Bielsku. Dosyć dobrze działają działa zespół poradni psychologiczno-pedagogicznych, zespół doradców metodycznych. Dobrze są rozdzielane godziny tak zwane karciane, czyli przeznaczane na zajęcia dydaktyczno-wyrównawcze. Mamy system również zajęć pozalekcyjnych, czyli ośrodki gimnastyki korekcyjnej, pracy pozaszkolnej tego typu, które zapewniają dzieciom dodatkowe zajęcia. Prawdopodobnie właśnie jest, wynika to z tego zakresu działania miasta.
Rok po roku Bielsko-Biała na szczycie wojewódzkiej tabeli wyników. Swój prymat w mieście ponownie zaś potwierdzają te same placówki. Najlepszym tego typu przykładem rewelacyjne wyniki uczniów gimnazjum numer szesnaście imienia Stefana Banacha.
Uzyskaliśmy bardzo wysokie wyniki z wszystkich części egzaminu gimnazjalnego. Na podkreślenie zasługuje fakt, że w porównaniu z poprzednim rokiem napisaliśmy jeszcze lepiej, uczniowie napisali jeszcze lepiej i w tym roku, jak porównuję wyniki gimnazjum z wynikami krajowymi, to o dwadzieścia procent praktycznie w każdej części jesteśmy lepsi od wyniku krajowego.
Yy, może to takie trochę nieskromne pytanie, ale, ale z czego to wynika?
No, wynika z pracowitości naszych uczniów i oczywiście z dużej Wkładu pracy nauczycieli, którzy nie tylko w trakcie lekcji, ale i po lekcjach oferują uczniom bardzo bogatą ofertę zajęć i wyrównawczych, zajęć kółek przedmiotowych i z czym się chwalimy, że właściwie z wszystkich przedmiotów są zajęcia dodatkowe, rozwijające umiejętności, zdolności uczniów i rozwijające ich, rozwijające ich zainteresowania też artystyczne, plastyczne, sportowe i każde, które sobie oni tam życzą. Ostatnio na przykład zdobyliśmy pierwsze miejsce, co pierwszy raz się zdarzyło, w wyścigach kartingowych. Czyli jeżeli uczniowie wyrażą chęć uczestniczenia w takich zawodach, w których jeszcze nie braliśmy udziału, chętnie się na to zgadzamy, przygotowujemy ich do tego i zachęcamy, żeby jak najwięcej uczniów brało udział w tym, w czym oni czują się najlepsi, bo nie wiadomo, że nie wszyscy są orłami w nauce, natomiast każdy z nich ma jakiś mocny punkt i my, naszym zadaniem jest znalezienie tego jego, ich mocnego punktu.
Lato z kulturą to wakacyjna propozycja Bielskiego Centrum Kultury na miły i ciekawy wypoczynek podczas cyklu imprez plenerowych. W te wakacje będzie się działo naprawdę sporo. Jak zapewniają organizatorzy cyklu koncertów, nie trzeba wcale wyjeżdżać na wakacje, wydając sporo pieniędzy, aby zobaczyć lub posłuchać czegoś nowego. Propozycja B C K u jest bowiem bezpłatna i tak skonstruowana, aby każdy znalazł coś dla siebie. Dziś prezentujemy program na lipiec. W następnym serwisie skupimy się na programie sierpniowym.
Pierwszy koncert piątego lipca, sobota, tutaj w Parku Słowackiego. To będą w ogóle dwa koncerty, sobota i niedziela, koncerty takie wspomnieniowe. Zaprosiliśmy zespoły, które wykonują piosenki lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, pięćdziesiątych nawet. I tym pierwszym zespołem to Czerwono-Czarni. Zespół właśnie ten oryginalny z młodymi solistami wykonywał będzie właśnie piosenki między innymi Kasi Sobczyk, czy Karin Stanek, czy Jacka Lecha. Myślę, że będzie to bardzo ciekawe wydarzenie. piątego lipca, godzina osiemnasta, Park Słowackiego. Natomiast szóstego lipca na Starym Rynku kolejny koncert wspomnieniowy, tym razem zespół Żuki i nasza Bielska Orkiestra Kameralna. I też właśnie piosenki, największe hity Beatlesów, ale również i, i czerwony, czerwony gitar, a więc też koncert wspomnieniowy. Dużo dobrej muzyki i piękne piosenki, które właśnie będzie śpiewał zespół Żuki. Kolejny weekend nie będzie koncertów, ponieważ w Bielsku Białej już od wielu lat odbywają się militaria. Wracamy Na nasze estrady dziewiętnastego lipca do Parku Słowackiego Alosza Awdiejew z zespołem. Dużo dobrych ballad, romanse rosyjskie. Natomiast dwudziestego na Starym Rynku zespół cygański Terno. To myślę, że obecnie jeden z najlepszych zespołów cygańskich, jakie koncertują w Polsce. dwudziestego szóstego spotykamy się w Parku Słowackiego i tutaj wystąpi Bielska Estrada. Zespół bardzo lubiany nie tylko przez Bielszczan, ale myślę, że przez wszystkich tych, którzy oglądają ich występy. To oczywiście tańce, piosenki i muzyka różnych krajów świata, barwne stroje, piękne widowisko. dwudziestego szóstego lipca o godzinie osiemnastej w Parku Słowackiego. Natomiast dwudziestego siódmego lipca rozpoczyna się w naszym regionie Tydzień Kultury Beskidzkiej. Na Starym Rynku będziemy o godzinie siedemnastej, tym razem wcześniej, gościć trzy zespoły zagraniczne. Myślę, że będzie to ciekawe widowisko. Staramy się dobrać takie kraje, które są jakimś takim wydarzeniem egzotycznym dla, dla nas Polaków i tym razem będzie podobnie. A więc dwudziestego siódmego lipca o godzinie siedemnastej spotykamy się na Starym Rynku i będziemy świętować Tydzień Kultury Beskidzkiej.